Przemysłowa produkcja mądrych inaczej. Niezwykłą właściwością wolności jest to, że pozwala ona rozkwitać mądrości, ale też w żaden sposób nie ogranicza głupoty. Pozwala egzystować zwolennikom płaskiej ziemi, obrońcom praw szczurów, antyszczepionkowcom i wyznawcom każdej nawet najmniej racjonalnej diety. Ich wybór. Problem zaczyna się dopiero wtedy, kiedy ten wybór znika, decydować za nas ma zwierzchność, a ty wcale nie masz pewności, czy ta zwierzchność nie pociągnie cię na dno. Poza pociągiem do władzy absolutnej dwie jeszcze cechy wyłażą u późnego Donaldinia. Słabość do lewicy i wiara w kobiety. Nie wiedzieć czemu jest przekonany, że ani jedno, ani drugie nie są mu w stanie zaszkodzić. Poza tym na tle swoich pań, takich jak Ewa Kopacz, jego tymczasowa następczyni, prezentuje się jako światły, umiarkowany, spolegliwy intelektualista. Chociaż doskonale orientuje się, że jedna ministra od klimatu, Paulina Henning Kloska, może prostym chlapnięciem spowodować więcej szkód niż średniej wielkości powódź, ale równocześnie wie, że jest ona o wiele łatwiejsza do osuszenia bądź zwodowania. Nic więc dziwnego, że do kierownictwa resortu, który ośmielę się nazwać Ministerstwem Ciemnoty i Wykorzenienia, wydelegował dwie kobiety pracujące, co żadnej roboty się nie boją. Baśkę o wdzięku natchnionej zetępówki i aktywistkę o nazwie Lubnauer, na której widok w roli nauczycielki tacy uczniowie jak ja ulegają mimowolnemu moczeniu w trakcie klasówki. Jeśli idzie o dokonanie w krótkim czasie wielkiej lobotomii prywislińców, aby przemienić ich w produkt europodobny, trudno znaleźć lepsze realizatorki. Barbara zaczęła z przytupem. Skasowała prace domowe, ograniczyła godziny lekcyjne i wywaliła katechetów. To znaczy, chciała się ich pozbyć, bo jej wielkie zamierzenia niestety ugrzęzły w wąskim gardle niesprawnego systemu. Naiwne mniemanie, że można od ręki zlekceważyć konkordat, olać tradycję i wymyślić nowy, lepszy program, nie wytwarzając oporu wśród rodziców, uczniów i znacznej części nauczycieli, okazało się iluzją. Żeby wykrzewić zabobon, wyplenić historię i zaorać zdrowy rozsądek, nawet legion broniarzy nie wystarczy. Oczywiście chęci i dobrych pomysłów im nie brak. Ostatnio zaskoczyła wszystkich wicenowacka, czyli już wspomniana pani Lubnauer, proponując dla wygody ucznia i nauczyciela połączenie przedmiotów, na przykład fizyki, chemii, przyrody i geografii.
Już widzę, jak moja stara nauczycielka od przyrody, ksywka Plazma, specjalistka od przekroju poprzecznego żaby i narządów rodnych królika, uczy nas ekonomii Zimbabwe i obyczajów tamtejszych mieszkańców, których oczywiście musi nazywać poprawnie Afroafrykanie. Rozwinięciem tego pomysłu, na co zwracają uwagę liczni internauci, byłoby połączenie matematyki z historią. W obu naukach dominują wszak liczby i określone działania. Jeszcze atrakcyjniejsza mogłaby być synteza wychowania fizycznego z religią. W końcu księża też grywają w piłkę z ministrantami. Niestety na tę ostatnią dyscyplinę nieolimpijską miejsca w nowoczesnej, postępowej szkole nie będzie. Pozostaje więc nadzieja, że na prośbę uczniów wychowanie seksualne wraz z podstawami gender dołączy się do prac ręcznych. Pojawiają się jednak pewne obawy przed wdrożeniem kompleksowego programu wciskania ciemnoty. Często bowiem przy wzmożeniu reformatorskim można osiągnąć cel odwrotny do zamierzonego. Zwłaszcza że młodzież to ciągle element przekorny. Już, już, już samorzutnie skrzykiwała się na Paradę Równości, a teraz na przekór Nowackiej pójdzie gremialnie na Marsz Niepodległości, zwłaszcza jeśli ten zostanie zakazany. Niewykluczone więc, że gdzieś teraz już idą do szkoły maluchy, które za parę lat, jak ich prapradziadkowie z Wrześni, na propozycję uczenia się historii w języku sąsiadów powiedzą Danke schön albo большое spasibo. Przyszłość pokaże, czy próbując ocalić resztki zdrowego rozsądku, trzeba będzie uczęszczać na tajne komplety lub studiować na latających uniwersytetach. To też ambitny plan, by wychować nad Wisłą Koziołka Matołka i Ordynusa, może się udać tylko częściowo. Polacy przyszłości być może będą gorzej wykształceni, bardziej prostaccy, ale bynajmniej nie głupi. Jedną z moich ulubionych lektur jest Pinokio, a dużo do myślenia, nawet kiedy byłem dzieckiem, dawała mi scena, kiedy pyzaty woźnica zabiera Pinokia i innych głuptasów do krainy leniuchów, obiecując im pieczone gołąbki i kiełbasy rosnące na drzewach. Tymczasem prowadzi ich do krainy, gdzie rychło odpowiednimi metodami zmieniają się w osłów. Oczywiście u Collodiego rozwiązanie jest optymistyczne. Jak będzie we współczesnym świecie? Ano, zobaczymy. Mądrość Pinokia.
Pinokio odkrył fakt doniosły, jakby co najmniej został posłem, że gdy się wpadnie między osły, to trzeba zostać super osłem. Innym nieukom dawać fory, tak plan minimum wnet wykonasz. A jeśli połknie cię wieloryb, to wyjdziesz z niego jako Jonasz. Co bardziej leży w twej naturze? Co bardziej w życiu się opłaca? Czy być pajacem w oślej skórze, czy osłem branym za pajaca? Na innych się nieuctwo skrupi, w krąg świnie, gnidy, mędy, flądry. Lecz głupi, co wie, że jest głupi, de facto jest po prostu mądry. Hej, hej kochani, pora na Hejt Park, dziś trochę krótszy niż zwykle. Z pewnym zdziwieniem zauważam po raz kolejny, że bardzo bliskie nam bliskowschodnie tematy przyciągają zdecydowanie mniej zainteresowanych niż krajowa młócka. Szanuję, choć nie rozumiem. Trzy powodzie nad Odrą mają przecież mniejszy wpływ na nasze generalne losy niż to, kto zostanie prezydentem USA. A to, co myśli Putin, jest dużo ważniejsze od tego, co wymyśli Kierwiński. Ale trudno, takie życie. Bliski bardzo na wschód nikogo nie interesuje, więc robię swoje na krajowym, lekko zalanym podwórku. Agas zauważa w kontekście polskiego wpływu na kulturę rosyjską. Aż nie do uwierzenia, ile nas z nimi łączyło. Czyżby bez Polski kultura Rosjan znacznie zubożała? Zapewne tak. Nasza erudytka Dorota P. przytacza opinię marszałka Piłsudskiego. Jeśli własna wolność jest nieosiągalna, wolność cudza wzbudza zawiść i odrazę. Jesteśmy od wieków zbyt bolesnym dla nich wzorem i zaprzeczeniem ich własnego losu. Czy kiedyś nasze kraje uwolnią się z żelaznego uścisku wzajemnych kompleksów? Nie wiem, chciałbym. Wacław chwali kompilację polskich wątków historycznych razem z korzeniami naszych wschodnich sąsiadów. Słuszne spostrzeżenie, że mógłby to być jakiś punkt odniesienia do pojednania narodów, pisze. Obawiam się jednak, że w oczekiwaniu na nasz ulubiony ciąg dalszy, no i pokojowy finał legendy o trzech braciach, spokojnie możemy poczekać jeszcze kilka pokoleń i przeminąć musi kilku tyranów. Drogi panie Wacławie, w PRL-u poprawiona wersja tej legendy głosiła, że tymi braćmi był Lech, Rus i Enerdus. Ciekawa uwaga Włodzimierza. W Rosji nie trzeba było być Rosjaninem, aby zrobić karierę. W przeciwieństwie do Niemiec, gdzie w odpowiedniej chwili zawsze potrafili przypomnieć, że jesteś Polakiem.
Proch uderza mocno. 123 lata rusyfikacji wschodniej Polski słychać do dziś. To zgoda, zgoda. Tyle, że jak się dobrze wsłuchać, to najgłośniej na ziemiach odzyskanych. A w ogóle cieszmy się. Niech dzień nauczyciela trwa okrągły rok. Po prostu dzień pedagoga na zmianę z dniem ucznia. Jedni będą udawać, że uczą, drudzy, że uczą się. Ambitni w tym czasie pójdą na wagary wkuwać rzeczywistą wiedzę. Tak przynajmniej ja sam robiłem w 9. klasie, którą z hukiem oblałem. Ale w międzyczasie przeryłem całą encyklopedię. Nie polecam. Cześć.